Dzień dobry, wójt gminy Wierzbinek, Paweł Szczepankiewicz. Na terenie pana gminy zmienia się teraz infrastruktura drogowa. Wiele się dzieje w tym temacie, bo i zmieniają się drogi, i przybywają ścieżki rowerowe. Proszę powiedzieć, co się w tej chwili tam dzieje.
Rzeczywiście, jeżeli chodzi o rok 2021, na terenie gminy Wierzbinek jest rekordowy pod względem inwestycji, jeśli chodzi o drogi i szlaki pieszojezdne, czyli ścieżki rowerowe. Po pierwsze, dążyliśmy już od dawna do tego, żeby po kolejce wąskotorowej na odcinku od Wierzbinka w kierunku Tomisławic, od Wierzbinka w kierunku Sąpolna i Ślesina budować ścieżki rowerowe ze względu na duże zagrożenie dla pieszych i rowerzystów, częste wypadki. Już pewna część tych szlaków rowerowych udało nam się zrealizować pewną część, bo mamy ścieżkę od Sąpolna do Wierzbinka wybudowaną. Buduje się w tej chwili od Wierzbinka w kierunku Tomisławic 2 km przy drodze wojewódzkiej 266 i tutaj udało się gminie pozyskać środki w 85% z dofinansowania, dlatego ta inwestycja jest realizowana i bardzo się z tego cieszymy. Też bardzo ciekawą sprawą jest realizacja nowego odcinka ścieżki pieszo-rowerowej od granic z miastem Sąpolno w kierunku gminy Ślesin, tam gdzie jest teren gminy Wierzbinek. Ja też rozmawiałem z panem burmistrzem Sąpolna, Ślesina, byśmy w przyszłości stworzyli taki szlak rowerowy od nas przez Sąpolno do Ślesina i dalej, jak wiemy, od Ślesina w kierunku Kleczewa też już część tej ścieżki powstała. Z czasem być może połączyłoby się to z Powidzem, a może i z Gnieznem.
Czyli gdzie możecie, staracie się o dofinansowanie?
Tak, wszędzie, gdzie to możliwe, staramy się o dofinansowanie, gdyż z zebrań wiejskich wynika, że mieszkańcy przede wszystkim stawiają na to, by budować drogi, by w każdej części gminy ta droga była w dobrym stanie, by wszyscy mieli równe szanse skorzystania z infrastruktury drogowej. Dlatego też staramy się sukcesywnie co roku określoną kwotę pieniędzy przeznaczać na drogi, a w tym roku 2021 ze względu też na środki zewnętrzne są to dość rekordowe pieniądze, z czego się bardzo cieszymy i myślę, że do listopada te wszystkie odcinki, budowa tych wszystkich odcinków do końca listopada będzie zakończona.
Muszę powiedzieć, że bardzo mi się podoba ten pomysł komunikowania gmin ścieżką rowerową. Świetny. I Sąpolno, i Ślesin, i Gminek, i Wierzbinek.
Tak, ja też zwracałem się, rozmawiałem z samorządowcami z Kujawsko-Pomorskiego, byśmy w tym kierunku szli.
I ta międzygminna współpraca tutaj pięknie też wygląda.
Tutaj udało mi się pana starostę namówić, I powiat w ogóle, że droga, która będzie teraz remontowana na przestrzeni 2 lat, mieszkańcy tego chcą, dlatego przy każdej możliwej okazji samorząd gminy Wierzbinek stara się stawiać właśnie na wzbogacenie tej infrastruktury drogowej o ścieżki pieszo-rowerowe.
Wiele dróg też się udało wybudować dzięki tak zwanym szkodom górniczą, czyli tej rekompensacie za odkrywkę.
Tak, my ciągle i w tej chwili też wystąpiliśmy, gdyby miał nastąpić objazd drogi wojewódzkiej, to prosimy kopalnię o skomunikowanie tej północnej części gminy, te drogi, które jeszcze nie są ukończone, by mieszkańcy mieli swobodny i szybki objazd w przypadku przerwania drogi wojewódzkiej.
Czyli z każdej strony do Wierzbinka będzie można wjechać porządną drogą.
Tak, liczę na to, że już tak jest, a będzie jeszcze lepiej.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.